Witam w finałowej części wyborów Miss Polski dwa tysiące dziewięć. Już za niedługo dowiemy się, która z dziewczyn jako jedyna wyjedzie z Płocka nowiutkim samochodem. Resztę zabiorę ja, tym oto przygotowanym środkiem transportu. Drodzy Państwo, mniej więcej wszystko jasne, dlatego niestety muszę zaprosić Państwa na ostatni już pokaz tego wieczoru. Zapraszam.
Everybody sees some changes. Everybody sheds a skin or two. You won't recognize me when I get over you. Unattended dreams will breathe life. All my wishes will come true. And there will be time for everything when I get over you. When I get over you, the sky will still be blue, and I'll swim there if I want to. When I get over you, I'm setting free the monkey. I'm setting free the lions too. Yesterday's child will grow up wild when I get over you. When I get over you, The sky will still be blue, and I'll swim there if I want to when I get over you. When I get over you, yeah, the skies will still be blue, and I'll swim there if I want to when I get over you. When I get over you.
Oglądają Państwo nasze finalistki w kolekcjach wieczorowych. Oczywiście brawa się należą z kolekcji Dono da Scheggia Beaty Drzazgi. A ja widzę, że Mariusz włożył już frak. To oznaka, że zbliża się moment, kiedy ogłosimy wyniki tego konkursu.
Jak najbardziej, Krzysztofie, ale najpierw chwila, na którą czekamy wszyscy, mniej więcej, bo oto otrzymałem kartkę, na której mamy pytania dla naszych finalistek od naszych telewidzów.
No to startuj pierwszy.
<laughs> A proszę cię bardzo. E, poproszę pierwszą kandydatkę. Oho, w zieleni, witaj. E, jest piątek, godzina dwudziesta trzecia pięćdziesiąt. Co byś robiła w tej chwili, gdyby nie było cię dzisiaj z nami?
E, Prawdopodobnie byłabym na imprezie ze znajomymi.
Na imprezie ze znajomymi. Dziękuję. Ogromne brawo.
Maćku, startuj.
Kolejna kandydatka, w takim razie pytanie, jakie było twoje największe marzenie, kiedy byłaś dzieckiem?
Zawsze miałam krótkie włosy, także marzyłam o długich.
Dziękujemy ci bardzo.
Poproszę. I poproszę kolejną z pań. I pytanie od telewidzów jest takie. Jak twoim zdaniem powinna wyglądać idealna randka?
E, idealna randka według mnie powinna być z moim chłopakiem. I to wystarczy.
No to gratulujemy chłopakowi, proszę, super.
Czyli, że ja odpadam, tak?
Co zrobi?
No. Kolejna, kolej, kolejna, kolejna kandydatka z numerem dwudziestym.
Sama przyszła, sama przyszła.
Mam dla ciebie mega specjalne pytanie. Otóż, jaki był dzień w twoim życiu, którego nigdy już nie zapomnisz?
Gdy mama powiedziała mi, że święty Mikołaj nie istnieje.
Kłamała cię mama, daj spokój.
Zapraszamy kolejną kandydatkę i kolejne pytanie, kolejne pytanie. O, to jest Mariusza ulubione, Mariusz sam wysłał. Opisz swoją sukienkę marzeń.
Nigdy o tym nie pomyślałam, nie zastanawiałam się nad tym, ale uważam, że mam piękną sukienkę dzisiaj.
Dziękujemy ci bardzo. Politycznie poprawna odpowiedź.
Myślę, że jest tu wiele sukienek marzeń dzisiejszego wieczoru.
I jest już kolejna finalistka i pytanie od państwa. Co musi zrobić chłopak, żeby zwrócić twoją uwagę?
Wystarczy, że ma w sobie to coś, co przykuje moją uwagę.
No to wypisz, wymaluj, Mariusz Kałamaga.
A co to, a, przepraszam, a, a co to jest?
A tego nie wiem.
A ja bym wolał wiedzieć właśnie.
Mariusz, ona mówi o tobie. Ona po prostu mówi o tobie. Dziękujemy ci bardzo.
No, Krzysztofie, kolejne pytanie, teraz moja kolej. Witamy cię. Ohoż, jest tutaj grupa.
Grupa wsparcia jest.
E, mam pytanie, jest to pytanie dla ciebie siódme.
Jest fan klub.
Jakie cechy najbardziej denerwują cię u mężczyzn, a jakie u kobiet?
Myślę, że u kobiet jest to nieszczerość, a u mężczyzn zbyt duża pewność siebie.
Daj spokój.
O, to zupełnie jak Mariusz.
Ja, ja jestem pokorny, wrażliwy. Dziękujemy ci uprzejmie.
Dziękujemy ci bardzo. Poprosimy następną kandydatkę.
Proszę, Maćku.
O! Gdyby złota rybka chciała spełnić jedno twoje życzenie, to jakby ono brzmiało?
Chciałabym móc mieć dar uzdrawiania. To najcenniejszy i najdroższy dar.
O, ogromne brawa.
O, o, dziękujemy ci bardzo.
No ja, moj, moim życzeniem byłoby znaleźć kota Rademenesa, który spełnia siedem życzeń. <laughs> Także...
Jest już kolejna pani i pytanie od widzów. Z którym polskim aktorem, piosenkarzem chciałabyś się znaleźć na bezludnej wyspie i co najchętniej byś z nim tam robiła? Pyta dociekliwy telewidz.
Na bezludnej wyspie najchętniej znalazłabym się z Pawłem Małaszyńskim, a tam, co bym z nim robiła, to już moja słodka tajemnica.
Słuchaj, ja w takim razie przekażę Pawłowi to, co powiedziałaś. Myślę, że przydałby się mu taki pobyt z tobą na bezludnej wyspie.
Krzysztof, w takim razie... Krzysztof, w takim razie...
Dlaczego tam nie było kabareciarza?
No nie było, ale możemy... Brawa dla Pawła!
Szczęściarz.
Okej.
Proszę bardzo.
Okay. Uwaga. Pytanie ostatnie od naszych telewidzów. Z kim ci się lepiej, z kim ci się lepiej dogaduje? Z mężczyznami czy z kobietami?
Z mężczyznami, ponieważ mają słabość do kobiet.
<laughs> A bardzo, bardzo pozytywna, dobra odpowiedź, nie wiem.
Dziewczyny, dziękujemy bardzo. Gratuluję odpowiedzi.
O, ogromne brawa dla naszych dziewcząt.
Wielkie brawa. A ja oczywiście mam nadzieję, że każdy z Państwa ma już swoją faworytkę.
A jeżeli jeszcze nie mają Państwo swojej faworytki yy, i wciąż jej szukają, to jest także bardzo ważna informacja dla naszych jurorów.
To nic prostszego, ponieważ teraz specjalnie dla was wszystkich jeszcze raz zobaczymy sobie, przypomnijmy sobie, jak pięknie nasze dziewczęta zaprezentowały się w sukniach ślubnych marki Maggio Ramati.
No i oczywiście w strojach kąpielowych na specjalne moje życzenie.
Tak, to mówiła siostra Basen.
Dziękujemy ci, Mariusz.
To pamiętajcie o tym, żeby y, wynajdywać te kandydatki, poszukać tej kandydatki, która wam najbardziej odpowiada, którą najbardziej byście chcieli widzieć w roli tej jednej, jedynej. No i co? Telefony w dłoń, komórki w dłoń, głosujemy!